Widzowie, jak to ładnie tu wygląda to niebo. Tam latarnia świeci. Tutaj jest ładne niebo, tu ciemny las. Las bardzo ciemny. Tu ładny, ładne. Aż świeci w oczy tak strasznie. Teraz idziemy właśnie do domu. Byliśmy nad Wisłą i teraz idziemy do domu. Yy, nie wiem, kiedy będziemy w domu, ale zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Ja pier, papier. Yo. A, zapomniałem o jednym. Zostawcie subika i like. I lajka. Będzie bardzo fajnie. A ja lecę. Ja. Nie widać zbytnio. Chyba flesza mam. Nie chcę flesza. Tu flash. Biorę bardzo mocno. Teraz coś widzicie? Teraz na pewno coś dużo widzicie. Jeszcze powiększę wam flesza. Yo. Yo. Teraz dobry flash i widać wszystko. Chodź, chodź Zuzia.
Idziemy, Zuziu, bo coraz, bo coraz ciemniej się robi.
Zuzia.
Chodź, Zuziu.
Zuzia. Tam jest Zuzia. Zuzia, nagrywam cię. Zdjęcia, fotki pewnie robi tego. A zgasiłem mojego flesza. Znowu. Będziemy musieli za chwilę się żegnać, ale zrobimy dziesięć minut. dziesięć, tyle. I tyle. O, Zuzia przybiegła. Patrz, ale naprawdę to niebo jest piękne. Yo. Yo. Ta latarnia w oddali i te drzewa tutaj. Idziemy przez ciemną uliczkę. I przez piękne niebo. Reksiu! Siami stąd. No nie wytrzymam z tym psem. Ciemno jest dla was, ale dla mnie jest jak słoneczko, ta uliczka. Moto, tylko flash przeszkadza. Dobrze. Ja włączyła swój filmik, więc idziemy szybko. Bardzo szybko. Dobrze, jeszcze raz nagrywam. Dobrze. Co to? Co to? Coś tam idzie. Coś tam idzie. Szybko! Uciekamy. Co to jest? Co to jest?
Co to było? Zuzia! Nie wiem, co to było.
Chodźcie, chodź.
Chodź. Chodź szybko.
Też wstawiasz na YouTube będziesz?
Tak.
No to tak się nagrywa. Jak kamerą. Mikołaj.
Dobrze, będziemy musieli się żegnać.
Tak się nagrywa jak kamerą.
Będziemy musieli się żegnać.
Tylko drugą stroną, ale teraz przecież nagrywa.
Będziemy musieli się żegnać, widzowie. Bo coś nas goniło, a nie chcę stracić tego filmiku. Więc pa pa!